Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
Historia Starego Baru w Chludowie sięga początków dwudziestego wieku. Przez ostatnie dziesięciolecia ten budynek spełniał wiele funkcji dla lokalnej społeczności. Przy wsparciu z funduszy europejskich Stary Bar zamienił się w nowoczesne centrum kultury. Zajrzymy do środka. Inwestycja w Chludowie to istny powrót do korzeni. Stary Bar wybudowali Niemcy pod koniec okresu zaborów. Budynek miał integrować nowo osiedlonych mieszkańców. Dziś w wolnej Polsce, w Unii Europejskiej, budynek spełnia dokładnie taką rolę w formie Centrum Kultury.
Tutaj działa orkiestra, która liczy sześćdziesiąt osób, zresztą bardzo dobra, w świetnym poziomie. Zespół pieśni i tańca Chludowianie, grupa teatralna, grupa Mazalonka, koło gospodyń wiejskich i tak dalej.
Mówi dyrektor Centrum Kultury i Biblioteki Publicznej w Suchym Lesie Andrzej Ogórkiewicz. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło trzy i cztery miliona złotych. To miejsce zmieniło się nie do poznania. Nowoczesna sala widowiskowa czy sale do zajęć dają wiele możliwości, co przekłada się na bogatą ofertę dla mieszkańców.
My mamy również w, w ofercie taki, można powiedzieć, artystyczny aerobik, który też się cieszy ogromnym powodzeniem, jak wszystko tutaj po prostu. To jest coś zupełnie nie, nie, niebywałego, to jest jakiś ewenement. To są trzy miejscowości, czyli pewna ograniczona, pewien ograniczony rezerwuar ludzki, ale cokolwiek proponujemy, to frekwencja jest po prostu stuprocentowa i większa.
Projekt unijny będzie tu trwać jeszcze kilka następnych lat, a to oznacza, że wszelkie aktywności dla mieszkańców są darmowe. Dzieci tuż po szkole chętnie wybierają się na zajęcia plastyczne.
Pierwszego dnia ogłoszenia zapisów lista zapełniła się, powstała również lista rezerwowa.
Zauważa plastyczka Sylwia Stręk. Dzieci uczą się tu podstaw malarstwa, wycinanek czy szydełkowania. Zajęcia mają sprawić, że zabawa może przerodzić się w kolejnych latach w pasję, a nawet zawód. Jak zapewnia pani Sylwia, zajęcia cieszą się sporą popularnością.
Dziecko, które uczestniczy, uczestniczy w takich zajęciach, nie jest nigdy w życiu później obojętne na, na kulturę, na sztukę. Jest wrażliwe, wrażliwe estetycznie, poczynając od estetyki własnego ubioru, wyglądu wokół, porządku wokół siebie, aż po wrażliwość na, na twórczość innych twórców.
Stary Bar to także długo wyczekiwane miejsce dla tutejszych instytucji kultury. Od lat w Chludowie działa orkiestra Dęta. Pełni ona rolę szkoły muzycznej. Najpierw odbywają się zajęcia gry na instrumentach w mniejszych grupach. Później czas na próbę całej orkiestry, co owocuje takimi występami w całej Polsce.
Nie każdy musi umieć grać na instrumencie, ale jak mawia klasyk, śpiewać każdy może. I dlatego mieszkańcy próbują swoich sił również w zespole pieśni i tańca Chludowianie. Stary Bar w Chludowie to nie jedyna placówka kulturalna na terenie gminy Suchy Las, która powstała w ostatnim czasie przy wsparciu z funduszy europejskich. Przenosimy się do Złotnik, gdzie zupełnie nowe oblicze zyskał tutejszy dworzec kolejowy.
Tak, do pracy. Głównie do pracy, do szkoły młodzież. Także jest wykorzystane. Bardzo potrzebne. <laughs> Tak, tak, bo ja tutaj codziennie przyjeżdżam. Dojeżdża jestem. No, jeszcze nie korzystałam z, oczywiście z poczekalni, ale myślę, że kiedyś skorzystam. <laughs>
Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło prawie czterysta tysięcy złotych. Zmieniło się tu sporo, bo dworzec po części zamienił się w bibliotekę i czytelnię dla podróżujących.
Został bardzo ładnie zagospodarowany. Są tutaj realizowane funkcje i kulturalne, bo jest biblioteka i jest miejsce dla Straży Gminnej. I oczywiście pasażerowie, którzy korzystają z, z tego miejsca, żeby dojechać do Poznania, czy też do Piły i dalej.
Tłumaczy marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak. Niedawno odbyło się uroczyste otwarcie inwestycji. Nowy dworzec w Złotnikach ma być bardziej przyjazny dla podróżujących i mieszkańców.
Więc jest to taki dobry przykład tego, jak można przygotować nowoczesną infrastrukturę transportową, zachęcającą do korzystania z kolei i jednocześnie zadbać o zabytek, o historię, o, o to miejsce, które ma, ma swoją już długoletnią funkcję służącą mieszkańcom.
Dworzec to ważne miejsce na mapie tutejszej gminy, ale również całego regionu. Położony na linii kolejowej Poznań-Piła jest bardzo istotny dla mieszkańców, którzy często wybierają kolej, by dojechać do pracy.
Jest to drugi etap modernizacji całego układu drogowego w rejonie dworca kolejowego z przebudową ulicy Dworcowej.
Zauważa wójt gminy Suchy Las Grzegorz Wojtera. Teraz oczekiwanie na pociąg ma być znacznie przyjemniejsze, bo czas można spędzić przy ulubionej lekturze.
Oczywiście funkcją podstawową pozostaje funkcja kolejowa. Jest to miejsce przesiadkowe, wielkie udogodnienie komunikacyjne dla wszystkich, którzy chcą do miasta Poznania dojechać w miarę szybko. Drugim gospodarzem tego obiektu jest Centrum Kultury i Biblioteka Publiczna. Tutaj jest filia Biblioteki w Suchym Lesie.
Każda książka to inna historia, często nieoczywista, która potrafi mocno wciągnąć czytelnika. W dworcowej bibliotece w Złotnikach jest z czego wybierać.
Jest około trzynastu tysięcy pozycji, w tym sto czterdzieści, sto czterdzieści audiobooków.
Tłumaczy bibliotekarka Agnieszka Szczepaniak. Lekturę można zacząć już w tutejszej czytelni, a później książkę można zabrać do pociągu. Wszystko to sprawia, że kultura faktycznie jest na wyciągnięcie ręki.
Zdecydowanie więcej jest teraz czytelników nowych, zwłaszcza rodziny z małymi dziećmi. Ma to wpływ też dla młodzieży, bo młodzież musi z Suchego Lasu dojeżdżać do Poznania i dlatego tutaj często jest system taki prze-, przesiadkowy i przychodzą tutaj i wypożyczają książki.
Atmosfera do czytania w nowej bibliotece w Złotnikach jest wręcz idealna. Czas płynie tu nieco inaczej, dlatego warto czasami spojrzeć na zegarek, by nie spóźnić się na pociąg. Nasz czas z kolei dobiegł właśnie końca, dlatego książka w dłoń i w drogę.